Cześć, witajcie w nowym filmie. Poczucie odmienności może powodować niepewność, ale dla kobiet występujących w tym filmie stało się ono źródłem siły. Zamiast skupiać się na tym, co je wyróżniało, wykorzystały swoje wyjątkowe cechy, aby się wyróżnić i rozwijać. Dzisiaj pokażemy Wam 20 kobiet, które są naprawdę jedyne w swoim rodzaju. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer 20. Wyobraź sobie, że jesteś swoim własnym bliźniakiem. Brzmi niemożliwie, prawda? Nie dla Taylor Muhl. Ta piosenkarka i modelka z Kalifornii cierpi na tak rzadką chorobę, że większość ludzi nigdy o niej nie słyszała. Chimeryzm. Taylor wchłonęła swoją bliźniaczkę w łonie matki. Jej ciało zawiera dwa zestawy DNA, dwa układy odpornościowe, a nawet dwie grupy krwi, co sprawia, że jest dosłownie dwiema osobami w jednej. Pierwszą wskazówką była prosta linia biegnąca wzdłuż jej tułowia, oddzielająca dwa różne odcienie skóry. Przez lata lekarze uważali, że to tylko znamię, aż do momentu, gdy test genetyczny przeprowadzony w 2009 wykazał, że Taylor jest ludzką chimerą. DNA jej znikniętej siostry żyje w niej, a niektóre z jej organizmów mogą nawet genetycznie należeć do jej bliźniaczki. Układ odpornościowy Taylor nieustannie walczy sam ze sobą, czasami atakując własne komórki, jakby były obce. Od lat zmaga się z przewlekłymi problemami zdrowotnymi, nadwrażliwością i reakcjami autoimmunologicznymi. Jednak zamiast się ukrywać, wkroczyła w światło reflektorów. Obecnie wykorzystuje swoją platformę, aby zwiększać świadomość na temat chimeryzmu i podważać tradycyjne standardy piękna. Z zaledwie około 100 udokumentowanymi przypadkami na całym świecie, Taylor jest naprawdę jedną na milion, a może nawet jedną na miliard. Numer 19. Większość z nas wpada w panikę po 5 minutach bez telefonu, ale Zana Simmons przeżyła 118 dni bez serca. W 2008 ta 14-letnia dziewczyna z południowej Karoliny przeszła do historii medycyny, przeżywając prawie 4 miesiące bez funkcjonującego serca, dzięki tymczasowemu sztucznemu systemowi pompowania krwi. Dzana cierpiała na kardiomiopatię rozstrzeniową, chorobę osłabiającą zdolność serca do pompowania krwi. Jej serce zostało usunięte podczas przeszczepu, ale serce dawcy nie zadziałało. Lekarze podjęli odważną decyzję i wszczepili dwie pompy mechaniczne, które utrzymywały przepływ krwi, bez prawdziwego serca w jej klatce piersiowej.
Jej ciało było całkowicie zależne od zasilanych bateryjnie rurek. Przez te 118 dni Dzana nie mogła samodzielnie oddychać, jeść ani chodzić, ale jej duch pozostał niezłamany. Zachowała nadzieję i siłę, aż w końcu druga operacja przeszczepu zakończyła się sukcesem. Lekarze nazwali jej stan bezprecedensowym i nazwali ją chodzącym cudem. Jej powrót do zdrowia przesunął granice technologii sztucznego serca i opieki pediatrycznej. Podczas gdy jej rówieśnicy stresowali się pracami domowymi lub sympatiami, Dzana na nowo zdefiniowała możliwości ludzkiego ciała. Numer 18. Słyszałeś kiedyś powiedzenie „piorun nigdy nie uderza dwa razy w to samo miejsce"? Powiedz to Beth Peterson. Ta kobieta z Minnesoty została uderzona piorunem nie raz, ale dwa razy i przeżyła, aby o tym opowiedzieć. Statystyczne prawdopodobieństwo uderzenia pioruna wynosi około 1 na 15 tysięcy, ale dwa razy to kosmiczna loteria. Beth została uderzona po raz pierwszy w 1992, stojąc pod drzewem podczas burzy. Straciła przytomność i niewiele pamięta z tego wydarzenia. Drugi raz, wiele lat później, stała przy otwartym oknie, kiedy piorun przedostał się przez moskitierę i ponownie ją uderzył. Oba przypadki pozostawiły po sobie fizyczne i neurologiczne objawy, w tym utratę pamięci, skurcze mięśni i migreny. Jednak być może najbardziej trwałym skutkiem były skutki psychologiczne. Beth nabrała głębokiego szacunku i uzasadnionego strachu przed siłą natury. Jej historia trafiła na pierwsze strony gazet w całym kraju, nie tylko ze względu na swoją rzadkość, ale także z powodu dziwnego zrządzenia losu. Później dołączyła do międzynarodowej grupy Lightning Strike and Electric Shock Survivors International, gdzie jej historia stała się legendarna. Numer 17. Jeśli twoja babcia ostrzegała cię, że zbyt wiele tatuaży może spowodować problemy, to prawdopodobnie nie spotkała Esperanzy Burenziny. Ta Argentynka znana jest jako najbardziej wytatuowana kobieta świata, ponieważ całe swoje ciało zamieniła w żywe płótno. Ponad 98% jej skóry pokryte jest tatuażami, co zapewniło jej wpis do Księgi Rekordów Guinnessa. Jej przygoda rozpoczęła się w latach 80., kiedy sztuka tatuażu na ciałach kobiet była w Argentynie nadal tematem tabu. Spotkała się z krytyką, odrzuceniem, a nawet utratą pracy, ale nigdy się nie poddała. Dziś ma tysiące tatuaży, w tym wzory na twarzy i skórze głowy, skomplikowane tatuaże na ciele oraz symbole opowiadające historię jej życia. Spędziła ponad 2000 godzin pod igłą i została wytatuowana przez artystów z ponad 30 krajów. Jednak historia Esperanzy nie opiera się na szokowaniu. Dotyczy ona wyrażania siebie, siły i podążania pod prąd. W wywiadach mówi, że każdy nowy tatuaż pomaga jej poczuć się bardziej sobą. Podważa standardy piękna, dyskryminację ze względu na wiek i oczekiwania związane z płcią.
Normalizując kulturę tatuażu, zwłaszcza wśród kobiet i osób starszych, Esperanza udowadnia, że prawdziwe piękno nie zna zasad, a samo ciało może być najpotężniejszym dziełem sztuki. Numer 16. Florence Baitio jest modelką pochodzącą z Sudanu Południowego, która dorastała w obozie dla uchodźców w Ugandzie. W wieku 7 lat jej rodzina przeniosła się do Perth w Australii. Zasłynęła w internecie dzięki swojej niezwykle ciemnej karnacji, która w pewnym oświetleniu może wydawać się niemal fioletowa. Chociaż media społecznościowe nazwały ją najciemniejszą skórą na świecie, nie ma oficjalnego potwierdzenia tego tytułu. Florence dzieli się swoim życiem na Instagramie i TikToku pod pseudonimem 100% Dark Coco. Obecnie zbliża się do miliona obserwujących i przyciąga uwagę tutorialami makijażowymi, sesjami modowymi i przesłaniami o miłości własnej. Współpracowała z takimi markami jak Chanel Beauty, pojawiała się w artykułach redakcyjnych magazynu Tang Magazine i podpisała kontrakty z agencjami w Londynie i Melbourne. W wywiadach Florence otwarcie mówi o zmaganiach z rasizmem, zaburzeniami odżywiania i problemami z obrazem własnego ciała. Po latach niepewności postanowiła zaakceptować swój wygląd jako źródło siły. Nie postrzega swojej skóry jako ograniczenia, ale jako coś, co należy celebrować. Poprzez swoją platformę Florence inspiruje młodych ludzi na całym świecie, aby byli dumni z tego, kim są i dostrzegali piękno we wszystkich jego formach. Numer 15. Kiedy Kaylee Moats skończyła 18 lat, otrzymała diagnozę, która na zawsze zmieniła jej życie. Urodziła się bez macicy, szyjki macicy i kanału pochwy. Schorzenie to nazywa się zespołem Mayer-Rokitansky-Küster-Hauser lub MRKH i dotyka około 1 na 5000 kobiet, ale rzadko się o nim mówi. Na zewnątrz nic nie wskazywało na to, że coś jest nie tak. Rozwijała się normalnie, miała chromosomy żeńskie i odkryła, że coś jest nie tak dopiero wtedy, gdy nie dostała miesiączki. Badanie lekarskie ujawniło prawdę. Jej wewnętrzne narządy rozrodcze nigdy się nie ukształtowały. Miała jajniki, ale brakowało jej pozostałych narządów rozrodczych. Szok był ogromny, ale Kaylee postanowiła podzielić się swoją historią w mediach i na platformach społecznościowych, aby pomóc innym poczuć się mniej samotnymi. W 2018 przeszła operację rekonstrukcyjną o wartości 15 tysięcy dolarów, która poprawiła jej samopoczucie fizyczne i emocjonalne. Zabieg nie był objęty ubezpieczeniem, ale miał ogromny wpływ na jej życie. Numer 14.
Dorothy Adey nie tylko fascynowała się starożytnym Egiptem, ona go pamiętała. Urodzona w Londynie w 1904 roku prowadziła zwyczajne życie, aż w wieku 3 lat spadła ze schodów, uderzyła się w głowę i została uznana za klinicznie martwą. Cudem wróciła do życia, ale nie była już tą samą osobą. Dorothy zaczęła twierdzić, że jej prawdziwym domem jest Egipt i że jest Om Sety, kapłanką z czasów faraona Setiego I. W miarę dorastania potrafiła czytać hieroglify, mimo że nigdy ich nie studiowała, i opisywała starożytne rytuały z zadziwiającą dokładnością. W końcu przeniosła się do Egiptu, wyszła za mąż i współpracowała z archeologami, którzy byli zaskoczeni jej dokładną wiedzą na temat szczegółów, które nie zostały jeszcze odkryte. Jej najsłynniejszy moment nastąpił, gdy weszła do kompleksu świątynnego w Abydos i natychmiast go rozpoznała, łącznie z tajnymi komnatami i inskrypcjami, które później okazały się prawdziwe. Dorothy pozostała aktywna jako opiekunka świątyni aż do swojej śmierci w 1981. Podczas gdy spirytualiści postrzegają ją jako dowód reinkarnacji, sceptycy debatują, czy była ona naprawdę odrodzoną kapłanką, czy po prostu najbardziej oddaną miłośniczką Egiptu na świecie. Numer 13. W 2005 roku świat był zaskoczony historią, która wywołała zarówno podziw, jak i kontrowersje. Hla Hitej, opiekunka z Birmy, karmiła piersią dwa nowonarodzone tygrysiątka po tym, jak ich matka je odrzuciła, a karmienie mieszanką nie powiodło się. Młode urodziły się w zoo w Rangunie, ale szybko zaczęły słabnąć. Hla, która niedawno sama urodziła dziecko, postanowiła pomóc. Po konsultacji z weterynarzami i przełożonymi karmiła młode jako tymczasowy środek nadzwyczajny, a historia szybko rozeszła się po całym świecie. Niektórzy uznali to za dziwne lub nieodpowiednie, podczas gdy inni postrzegali to jako czysty akt instynktu macierzyńskiego. Weterynarze potwierdzili, że w nagłych wypadkach mleko ludzkie może być odpowiednie dla nowonarodzonych zwierząt, a w tym przypadku pomogło młodym wyzdrowieć i dobrze się rozwijać. Dla Chli nie chodziło o rozgłos, była to naturalna reakcja na cierpienie zwierząt. Podążała za swoim instynktem i dała z siebie wszystko, co mogła w tej chwili. Jej historia stała się potężnym przykładem macierzyńskiej troski, która wykracza poza granice gatunków i nadała terminowi tygrysia mama zupełnie nowe znaczenie. Numer 12. Ta kobieta z Włoch, znana w sieci jako Signo, postawiła sobie za cel przekształcenie się w żywego cyborga i robi to krok po kroku. Jej surrealistyczny wygląd i futurystyczna estetyka sprawiły, że stała się sensacją internetową i chodzącym dziełem sztuki. Poddała się ekstremalnym modyfikacjom ciała, w tym zmianie kształtu nosa, silikonowym implantom twarzy oraz rozciągnięciu nozdrzy i warg. Z białymi soczewkami kontaktowymi i rozjaśnionymi brwiami wygląda, jakby wyszła prosto z filmu science fiction.
Jednak dla Signo nie chodzi tu o próżność, chodzi o wyzwolenie. Nigdy nie czuła się w pełni człowiekiem i postrzega swoją cyborgową tożsamość jako sposób na uwolnienie się od tradycyjnych standardów piękna i ról płciowych. Ludzie się gapią, ale ja nigdy nie przestaję, powiedziała w wywiadzie dla New York Post. Jej styl łączy w sobie science fiction, mitologię i transhumanizm, skłaniając ludzi do ponownego przemyślenia, co naprawdę oznacza bycie człowiekiem. Numer 11. W 2020 roku 27-letnia Emily Brown trafiła na pierwsze strony gazet na całym świecie, dokonując czegoś nie do pomyślenia. Urodziła dziecko, będąc w śpiączce. Przyszła mama z Arizony zachorowała na COVID-19 i musiała zostać poddana medycznie wywołanej śpiączce oraz podłączona do respiratora. Gdy jej stan się pogorszył, lekarze zdecydowali się wykonać cesarskie cięcie, gdy była jeszcze nieprzytomna. Jej córka urodziła się bezpiecznie i trafiła na oddział intensywnej terapii noworodkowej, ale Emily zobaczyła swoje dziecko dopiero 3 tygodnie później. Kiedy w końcu się obudziła, wciąż walcząc o życie, pielęgniarki położyły jej w dłoni zdjęcie noworodka. Po tygodniach rehabilitacji wyzdrowiała na tyle, że mogła w końcu wziąć dziecko w ramiona, a dziś zarówno matka, jak i dziecko czują się dobrze. Poród sam w sobie jest cudem, ale poród w stanie nieświadomości i walka ze śmiertelnym wirusem to naprawdę zdarza się raz na milion. Numer 10. Wyobraź sobie, twoimi sąsiadami są ptaki, twoim środkiem transportu jest kajak, a najbliższy sklep spożywczy znajduje się 2 dni drogi stąd. Poznajcie tajemniczą kobietę z wyspy Budelli, która podobno żyła w całkowitej izolacji przez ponad 40 lat. Chociaż jej historia jest często mylona z historią Mauro Morandiego, istnieją również doniesienia o kobiecie, która mieszkała samotnie na wyspie w pobliżu Budelli. Jej imię nigdy nie zostało ujawnione i w przeciwieństwie do Morandiego całkowicie unikała mediów. Raporty z Parku Narodowego Archipelagu Maddalena opisują jej chatę, małe panele słoneczne i styl życia pozbawiony nowoczesnych udogodnień. Przez prawie 4 dekady żyła bez Wi-Fi, wiadomości i dochodów, utrzymując się z deszczówki, owoców morza i roślin rosnących na wyspie. Strażnicy parku szanowali jej niezależność i obserwowali ją z daleka. Miejscowi nazywali ją Panią Wyspy, a plotki o jej wytrwałości uczyniły ją współczesną legendą. Numer 9. W 2007 Donna Simpson trafiła na pierwsze strony gazet na całym świecie. Nie tylko dlatego, że urodziła dziecko, ale dlatego, że ważyła ponad 240 kg.
To sprawiło, że stała się najcięższą kobietą, która kiedykolwiek urodziła dziecko. W tym czasie Donna realizowała kontrowersyjny cel. Celowo przybierała na wadze i dokumentowała swoje nawyki żywieniowe w internecie, mając nadzieję, że zostanie najcięższą kobietą świata. Jej docelowa waga wynosiła prawie 450 kg i chociaż krytycy byli przerażeni, inni obserwowali ją z fascynacją. Jej córka Jacqueline urodziła się przez cesarskie cięcie w otoczeniu zespołu medycznego składającego się z ponad 30 lekarzy i pielęgniarek ze względu na wysokie ryzyko. Pomimo zagrożeń, cukrzycy, wysokiego ciśnienia krwi i problemów z oddychaniem, zarówno matka, jak i dziecko przeszły operację w dobrym stanie zdrowia, co lekarze określili jako medyczny cud. Historia Dony wywołała intensywną debatę. Czy było to pozytywne nastawienie do ciała, czy autodestrukcja? Donna twierdziła, że jest dumna ze swojej wagi i chciała udowodnić, że kobiety z nadwagą również mogą być matkami. Założyła nawet stronę internetową, na której ludzie płacili za oglądanie jej posiłków. W 2011 Donna zmieniła jednak zdanie. Ogłosiła, że schudnie dla swoich dzieci, opuściła partnera i porzuciła swoją wymarzoną wagę, aby zacząć od nowa. Numer 8. Jocelyn Wildenstein nie poddała się tylko kilku zabiegom. Przez dziesiątki lat zmieniła swój wygląd dzięki dziesiątkom operacji plastycznych. Według niektórych źródeł nowojorska celebrytka wydała ponad 6 milionów dolarów na zabiegi estetyczne i jest uważana za jedną z kobiet, które przeszły najwięcej operacji plastycznych w historii. Media nadały jej przydomek Catwoman. Urodzona w Szwajcarii w 1940, Jocelyn poślubiła później miliardera i marszanda Aleka Wildensteina, zyskując dostęp do bogactwa, statusu i praktycznie nieograniczonych możliwości operacji plastycznych. Jej pierwsze zabiegi rozpoczęły się w latach 90. XX wieku, podobno po to, aby zadowolić męża, który fascynował się egzotycznymi kotami. Jocelyn próbowała naśladować cechy kotów, w tym wysokie kości policzkowe i większe oczy, ale na tym się nie skończyło. Poddała się niezliczonym zabiegom, w tym wielokrotnym liftingom twarzy, powiększaniu ust, implantom policzków i modyfikacjom brwi. W latach 2000 jej wygląd był prawie nie do poznania, stając się symbolem nadmiernej chirurgii plastycznej. Jednak Jocelyn twierdzi, że nigdy nie chciała wyglądać jak kot i że jej wygląd po prostu odzwierciedla to, kim jest. Nie czuje wstydu. Nadal chodzi po wybiegach mody i w pełni akceptuje swoje wybory. Numer 7. Większość ludzi ledwo potrafi poruszać palcami stóp do tyłu, ale Kelsey Grubb potrafi obrócić stopy całkowicie za siebie, bez żadnych efektów specjalnych. Ta kobieta z Ohio cierpi na nadmierną ruchomość stawów, schorzenie, które pozwala jej na poruszanie stawami znacznie poza normalny zakres. Dzięki niezwykle elastycznej tkance łącznej Kelsey może z łatwością skręcać stopy do tyłu jak w horrorze i to bez żadnego bólu.
Lekarze potwierdzili, że nie jest to uraz ani zwichnięcie, a jedynie niezwykle elastyczne stawy. Jej hipermobilność obejmuje również ramiona, biodra i barki, dzięki czemu jej ciało jest praktycznie składane jak ludzkie origami. Podczas gdy wiele osób z hipermobilnością cierpi na przewlekły ból, Kelsey przekształciła swój stan w sztukę performatywną. Występowała w programach talentów, programach telewizyjnych i mediach społecznościowych, zadziwiając miliony ludzi swoją sztuczką z obracaniem stóp. Jednocześnie propaguje świadomość, ostrzegając, że elastyczność nie zawsze oznacza komfort. Podkreśla znaczenie rozciągania, treningu siłowego i słuchania swojego ciała. Chociaż wygląda, jakby należała do grupy akrobatów, jej przesłanie jest jasne. Zaakceptuj to, co cię wyróżnia. Może to być twoja największa siła. Numer 6. Monika Riley nigdy nie marzyła o karierze modelki ani o pojawieniu się na okładkach magazynów. Jej celem było stać się tak ciężką, że dosłownie zepsułaby wagę. W szczytowym momencie ważyła ponad 320 kg i była na najlepszej drodze, aby stać się najcięższą kobietą świata. Mieszkała ze swoim chłopakiem Sidem, który pomagał jej spożywać ponad 8000 kalorii dziennie. Jej dieta obejmowała ogromne ilości pączków, napojów gazowanych i koktajli proteinowych, które piła przez lejek leżąc w łóżku, a jej ostatecznym celem było całkowite uzależnienie się od innych. Monika zyskała rozgłos dzięki wywiadom, filmom na YouTube i dokumentom o jej kontrowersyjnym stylu życia. Wielu było zszokowanych, ale Monika twierdziła, że to ją uszczęśliwia i że jej zdrowie jest pod kontrolą. Kiedy jednak zaszła w ciążę, zdała sobie sprawę, że jej styl życia stanowi poważne zagrożenie dla nienarodzonego dziecka. Wtedy podjęła drastyczną decyzję o zmianie. Zaczęła tracić na wadze, dążąc do tego, by stać się zdrową matką i dzieliła się swoją podróżą przez fitness, niepowodzenia i rozwój emocjonalny, pokazując, że miłość naprawdę może zmienić wszystko. Numer 5. Kiedy ludzie mówią, że chcą się wyróżniać, zazwyczaj mają na myśli odważną fryzurę lub modny piercing. Jednak Amber Luke, miłośniczka sztuki ciała z Australii, poszła o krok dalej. Wytatuowała białka swoich oczu na jasno-fioletowo i niebiesko. Znana w internecie jako Blue Eyed White Dragon, niebieskooka biała smoczyca, Amber wydała ponad 120 tysięcy dolarów na modyfikację ciała. W tym tatuaże, piercing, rozcięty język i rozciągnięte płatki uszu. Jednak żadna z jej zmian nie wzbudziła tak dużego zainteresowania jak tatuaże na gałkach ocznych. Zabieg ten jest ryzykowny, ponieważ polega na wstrzyknięciu tuszu pod powierzchnię oka. Chociaż efektem były jaszczurze, intensywnie kolorowe oczy, zabieg spowodował również tymczasową ślepotę trwającą 3 tygodnie. Pojedynczy błąd podczas zabiegu może spowodować trwałe uszkodzenie wzroku, a Amber obawia się teraz, że mogła częściowo stracić wzrok w jednym oku.
Mimo to nie żałuje swoich decyzji. Dla Amber modyfikacje ciała stały się formą emocjonalnego wyzwolenia i samorealizacji po latach zmagań. Każdy tatuaż oznacza rozwój osobisty i wyrażenie siebie. Niezależnie od tego, czy jest ekstremalny, czy nie. Jedno jest pewne. Kiedy raz zobaczysz jej twarz, nie zapomnisz jej. Numer 4. Większość ludzi uczy się chodzić, zanim jeszcze nauczy się mówić, ale Chen Tuanzi musiała czekać 26 lat, żeby postawić swoje pierwsze kroki. Urodziła się w Chinach z poważną deformacją stóp, które były wygięte do tyłu pod jej ciałem. Jej rodziny nie było stać na leczenie, więc dorastała czołgając się. Nie mogła chodzić do szkoły, miała niewielu przyjaciół, a jej świat ograniczał się do czterech ścian. Jednak Chen nigdy się nie poddała. Ostatecznie zdiagnozowano u niej wrodzoną stopę końsko-szpotawą. Po wielu skomplikowanych operacjach i długiej rehabilitacji stało się coś niesamowitego. Stanęła na nogach i zaczęła chodzić. Jej pierwsze chwiejne, ale zdecydowane kroki na poręczach poruszyły miliony ludzi. Nie chodziło tylko o chodzenie, chodziło o godność, odporność i nadzieję. Dzisiaj Chen marzy o zostaniu psychologiem, aby pomagać innym osobom z traumą lub niepełnosprawnością. Opowiada się za lepszą opieką zdrowotną na obszarach wiejskich i udowadnia, że poddanie się nigdy nie wchodzi w grę. Numer 3. W świecie, w którym tożsamość jest wszystkim, Helen Schweizer wyróżnia się, ponieważ identyfikuje się jako wampir. I nie, nie w sensie cosplayu z filmów. Dla niej wampiryzm to duchowy styl życia. Jako nastolatka doświadczyła czegoś, co nazwała głodem energetycznym i w końcu odkryła, że nie jest sama. W Stanach Zjednoczonych i Europie istnieje prawdziwa subkultura wampirów. Ludzie piją niewielkie ilości krwi lub żywią się tym, co określają jako energię wampiryczną. Helen jest członkinią House of the Dreaming, zorganizowanej grupy wampirów o surowych zasadach. Zakaz przemocy, zakaz żywienia się bez zgody drugiej osoby i zakaz teatralnych bzdur. Pije krew od dobrowolnych dawców poprzez nakłucie palca lub rytuały, ale nie wierzy, że jest nieśmiertelna lub oderwana od rzeczywistości. Pracuje, płaci rachunki i prowadzi w większości normalne życie. Wampiryzm dał jej pewność siebie i pomógł uleczyć stare rany. Dla Helen nie jest to zabawa w odgrywanie ról. To wybrana tożsamość i forma wzmocnienia. Numer 2. Walentina Wasilewa z XVIII-wiecznej Rosji posiada rekord, który trudno pojąć. Urodziła 69 dzieci. W latach 1725-1765 urodziła 27 razy, 16 par bliźniąt, 7 trójek i 4 czwórki. Wszystko odbyło się w sposób naturalny i chociaż niektórzy kwestionują dokładne liczby, jej historia nadal figuruje w Księdze Rekordów Guinnessa.
Mieszkała w Szuja, gdzie duże rodziny były powszechne, ale nic nie dorównywało jej sytuacji. Naprawdę zadziwiające jest to, że przeżyła wszystkie 27 porodów, bez znieczulenia, bez szpitala, tylko dzięki swojej sile w czasach przed pojawieniem się nowoczesnej medycyny. Chociaż w statystykach często pojawia się imię jej męża Fiodora, to Valentina była tą, która wszystko to znosiła. Urodziła prawie całą wioskę z jednego ciała, na długo przed pojawieniem się reality show i mediów społecznościowych. Jeśli płodność miałaby swoją królową, nazywałaby się Valentina. Numer 1. Wyobraź sobie, że każdego dnia budzisz się jako ktoś inny. Tak wygląda rzeczywistość Kim Noble, brytyjskiej artystki cierpiącej na zaburzenia dysocjacyjne tożsamości. Jej ciało jest siedzibą ponad 100 różnych osobowości, z których każda ma swoje imię, wiek, płeć, głos, charakter pisma, a nawet styl artystyczny. Niektóre z jej alter ego to dzieci, inne to dorośli mężczyźni. Każda z tych osobowości ma całkowicie odrębną pamięć i tożsamość. Niektóre malują obrazy o tematyce religijnej, inne tworzą dzieła abstrakcyjne, a ich prace są wystawiane w galeriach pod ich własnymi imionami. Stan Kim rozwinął się jako mechanizm obronny przed ekstremalną traumą z dzieciństwa. Jej przypadek był szeroko badany przez psychologów na całym świecie i przedstawiany w filmach dokumentalnych, książkach i programach telewizyjnych. Napisała nawet autobiografię zatytułowaną All of Me. Kim wykorzystuje sztukę jako terapię, a każda osobowość przyczynia się do jej zbiorowej tożsamości. Nie jest tylko jedną artystką, jest galerią artystów w jednym ciele. Historia Kim opowiada o odporności psychicznej i sile kreatywności, która pozwala zjednoczyć rozdarte ja. Kto jest najbardziej niezwykłą kobietą, jaką znasz? Daj nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.